Czy kiedykolwiek zapomnieliśmy o pierwszej miłości? Asako Dzień i noc to tytuł filmu. Jest to przykład tak zwanego slow cinema, czyli propozycja dla widza, który po seansie potrzebuje kontemplacji. Asako jest młodą, żywiołową dziewczyną, która zakochuje się bez opamiętania w Baku. To nie będzie prosty związek, gdyż chłopaka ciężko ściągnąć na ziemię. Ona też nie chce go usidlić, odebrać mu tożsamości, a raczej stworzyć z nim pewną spełnioną relację. Pewnego dnia chłopak znika, a Asako zostaje z jakąś taką niespełnioną miłością. Minęły 2 lata i Asako w Tokio spotyka chłopaka, który jest absolutnym rewersem byłej miłości. Nasz czerwcowy obraz to rewelacja festiwalu w Cannes. Ambitny romans porównywany z dziełami Erika Rohmera i Zawrotem głowy Alfreda Hitchcocka. Zapraszam. Można się samemu przekonać. Kino Zorza, 18:30.